Anna Witek, Filmoteka Narodowa, Instytut Audiowizualny. Jest ze mną również Kamila Poznańska z tej samej instytucji. I chcemy powiedzieć Państwu dzisiaj kilka słów o naszym aktualnym projekcie internetowym poświęconym dekalogowi Krzysztofa Kieślowskiego. Nazywa się bardzo prosto Mapa Dekalogu Krzysztofa Kieślowskiego i tak jak sama nazwa wskazuje, ma na celu opowiedzenie o wszystkich tych miejscach, w którym akcja tego 10-odcinkowego serialu się odbywa. Może tytułem wstępu damy głos scenarzystom serialu, czyli Krzysztofowi Kieślowskiemu i Krzysztofowi Piesiewiczowi, i poprosimy o materiał filmowy z kolejnego slajdu.
Problemy, postawy, postacie, które występują w dekalogu, okazało się, że te pytania są szersze, pozapolskie. I te pytania i problemy dotknięte w dekalogu, okazało się, że one budzą zainteresowanie poza Polską, a więc nie tylko specyficzna sytuacja polska miała wpływ na dekalog, tylko intuicyjne wyczucie przez nas, że stawiamy problemy, czy stawiamy pytania, które dotyczą szerszego kręgu naszej cywilizacji, prawda?
I może jeszcze ten pierwszy.
Dekalog to jest 10 filmów zrobionych dla telewizji, z których każdy w jakiś sposób mniej lub bardziej luźny koresponduje z kolejnymi przykazaniami. Tak nam się wydawało wtedy gdzieś w 83, 84 roku, kiedy to pisaliśmy, że może warto przypomnieć tych 10 nieźle sformułowanych zdań.
Tak w skrócie można przedstawić rzeczywiście myśl, która przyświecała twórcom, kiedy zaczynali pracę nad tym niezwykłym dziełem. Bardzo ważne jest to, co mówi Krzysztof Piesiewicz, mianowicie odzew, zwłaszcza za granicą, na ten serial był ogromny. I jak się okazuje, ogromne rzesze ludzi, no może teraz trochę przesadzam, ale rzeczywiście sporo miłośników kina Krzysztofa Kieślowskiego przybywa regularnie do Warszawy w poszukiwaniu tych miejsc, w których rozgrywa się akcja serialu. No i okazuje się, że do tej pory tak naprawdę nie było jednego takiego pewnego, dobrego, precyzyjnego źródła informacji, które by dawało dostęp do wiedzy o tym, gdzie toczy się akcja dekalogu. A jak to w praktyce wygląda? Otóż Jeśli Państwo znają ten serial, to prawdopodobnie wiedzą, że miejscem, które skupia akcję tych wszystkich 10 odcinków, jest pewne osiedle z wielkiej płyty, ogromne osiedle. W pobliżu znajduje się jeziorko, no właśnie ogromna liczba wielkich, wielkich bloków. Co się okazuje? No w praktyce to miejsce zostało zbudowane z kilku miejsc w Warszawie. My wiemy, że akcja się rozgrywa na Ursynowie, a tak naprawdę to wielkie blokowisko jest zlokalizowane przy dzisiejszym rondzie Radosława. Jest to osiedle Inflancka przy ulicy Dzikiej. Jeziorko też, które jest jakimś tam bohaterem pierwszego odcinka Dekalogu, to z kolei Gocław, jeziorko Balaton. No oczywiście jest cała jeszcze masa innych miejsc, które trzeba odwiedzić, jeśli się jest miłośnikiem Dekalogu. I właśnie o tym mówi ten projekt i temu służy, żeby je móc rzeczywiście eksplorować. I to może przejdziemy do kolejnego slajdu. I pokrótce, no właśnie, skąd ten pomysł? Tak jak już mówiłam, ta ogromna potrzeba ze strony zagranicznych kinomanów, którzy chcieli tutaj przyjechać i móc rzeczywiście poodwiedzać te miejsca. Z kolei do nas zwróciła się z tym pomysłem reżyserka filmowa Natalia Koryncka-Gruz. Bardzo jej zależało na tym, żeby taki projekt powstał. Potrzebowała partnera, który podejmie się jego realizacji. No i to właśnie Filmoteka Narodowa, Instytut Audiowizualny postanowił odpowiedzieć na tę potrzebę. Co jest istotne też i też nie bez powodu Natalia Koryncka-Gruz właśnie teraz zwróciła się do nas z tą prośbą. Otóż w grudniu tego roku minie 30 lat od telewizyjnej premiery serialu Dekalog. Kilka miesięcy wcześniej miał premierę na festiwalu w Wenecji. Wtedy rzeczywiście wzbudził ogromne zainteresowanie widzów zagranicznych. Jeśli chodzi o recepcję polską, no tutaj z tym chyba było <laughs> bardzo różnie. Krytyka była podzielona, widzowie, szczerze mówiąc, tak troszeczkę obojętnie przeszli obok tego wielkiego projektu. No a my myślimy, że chyba jest czas, żeby ponownie podjąć to wyzwanie, aby polskiemu widzowi, również nie tylko zagranicznemu, opowiedzieć o Dekalogu i pozwolić mu na to przeżycie i sprawdzenie, czy jednak nie warto się nad tym jakoś głębiej zastanowić, co tam się dzieje w tym filmie. Co jeszcze istotne, W tym kształcie, w jakim teraz powstaje, a z którego jakoś tam jesteśmy bardzo zadowolone. Wydaje nam się, że ogromny jest potencjał tego, bo co muszę podkreślić, prace trwają. Jest to wciąż proces, który zajmuje nasz czas. Do współpracy udało nam się zaprosić grono fantastycznych ludzi. Teksty, które wzbogacają już nasz projekt, napisali między innymi profesor Mikołaj Jazdon z Uniwersytetu Adama Mickiewicza, sama Natalia Koryncka-Gruz, bardzo też emocjonalnie zaangażowana w ten projekt, oraz wybitny teolog prawosławny i dyplomata profesor Michał Klinger. Natomiast jeśli chodzi o materiały wizualne tworzone na bieżąco dzisiaj, czyli zdjęcia z tych wszystkich lokalizacji, które budują świat dekalogu, zrobił je ponownie dziś Piotr Jaksa, czyli fotosista z planu Trzech Kolorów Kieślowskiego, który pracował również przy projekcie współorganizowanym przez FINA w ramach Biblioteki Cyfrowej Europeana. No i możemy jechać dalej. Jedziemy. W kilku słowach właśnie, jak ten nasz proces myślenia o tym projekcie wygląda. Zaczęliśmy od tego, aby głęboko zastanowić się nad tym, jakie stawiamy cele przed tą mapą. No i cóż, no właśnie tak jak już wspomniałam, jest to przede wszystkim takie miejsce, gdzie można zobaczyć w całości ten świat dekalogu i zobaczyć wszystkie te miejsca, no prawie wszystkie, jak się zaraz okaże, w których ta akcja się rozgrywa, a przy okazji móc zbudować jak najpełniejsze doświadczenie między tym światem filmowym, a właśnie swoim własnym doświadczeniem na miejscu, dzięki bogactwu archiwów, które przy okazji wykorzystujemy i o których zaraz powiemy więcej. Oczywiście musieliśmy zdefiniować grupę docelową i tutaj no, też może to zadanie nie było szczególnie trudne, bo wiemy właśnie, tak jak wspomniałam wcześniej, że czekają na to po prostu miłośnicy kina Krzysztofa Kieślowskiego z zagranicy, ale i z kraju. Myślę, że dla warszawiaków, kinomanów też może to być niesamowicie ciekawa rzecz, aby pochodzić po Warszawie właśnie śladem tych miejsc.
Jeszcze, przepraszam, jeśli mogę, to myślę, że też dla takich osób, które po prostu odwiedzają Warszawę, i chcą iść na spacer, zobaczyć coś więcej, oprócz muzeów, które tutaj fantastycznie się będą prezentowały już za chwilę, to myślę, że to też jest dla takich osób.
No i oczywiście edukatorzy filmowi, którzy też chcą, zwłaszcza właśnie tutaj w Warszawie, poprowadzić ciekawe lekcje dla swoich uczniów, też będą w zakładce takich specjalnych scenariuszy filmowych mogli znaleźć materiał do pracy. I co dalej? No właśnie oczywiście stanęliśmy przed takim też wyzwaniem, jak tak naprawdę tę stronę zbudować. Czy powinna to być aplikacja? Też bardzo wiele było głosów za tym, że to powinna być aplikacja jako taka. Czy strona www? Oczywiście sama strona nie wchodziła w grę, taka statyczna. Aplikacja też po pewnym namyśle okazała się złym kierunkiem, ponieważ mamy świadomość, że tak jednak niszowy projekt jak Mapa Dekalogu, szczerze mówiąc, no musiałby przepaść po prostu w oceanie aplikacji. Więc takim najbardziej rozsądnym rozwiązaniem okazała się po prostu strona responsywna, która, jak jeszcze potem o tym powiemy więcej, jest no, mocno związana, połączona z Google Maps i pozwala po prostu widzom, może użytkownikom tej strony na poruszanie się po mieście właśnie śladem tych miejsc. I ten krok ostatni, dla nas też bardzo ważny, w którym właściwie teraz się znajdujemy, to praca z naszą agencją interaktywną, z którą pracujemy nad tym projektem, czyli Rytm Digital, nad tym, aby oddać ducha twórczości Krzysztofa Kieślowskiego i Dekalogu właśnie przez tą maksymalną prostotę naszego projektu. Okazuje się, że maksymalna prostota jest szalenie trudna do osiągnięcia, ale walczymy i bardzo też dziękujemy naszemu partnerowi za to, że cierpliwie proponuje nam kolejne wersje tej strony i mam nadzieję, że już niebawem osiągniemy ten idealny stan harmonii i prostoty.
Bo już rocznica się zbliża, więc musimy kończyć.
Okej. To tak, może parę słów o strukturze, ponieważ tych miejsc jest naprawdę bardzo dużo i gdyby ktoś chciał rzeczywiście tak z jakimś, nie wiem, ołówkiem notować skrzętnie miejsca, które pojawiają się w każdym odcinku, no wyszłoby ich naprawdę sporo, ale uznaliśmy, że nie wszystkie są warte odnotowania na mapie. Udało się, no właśnie, zminimalizować tę liczbę do tych 33 lokacji, które dostaną taką pełną obudowę treściową, na którą składają się właśnie wspomniane już współczesne fotografie Piotra Jaksy. Zaraz zobaczymy próbki.
Opisy też więcej powiemy zaraz o nich, których autorami są Natalia Koryncka-Gruz, profesor Mikołaj Jazdon i profesor Michał Klinger. No i odpowiednio dobrane do tych lokacji fragmenty filmowe z samego dekalogu, a także znalezione w zasobach FINA i zdigitalizowane, zeskanowane właśnie na okoliczności tego projektu fragmenty scenariusza. No i oczywiście nawigacja, czyli Google Maps. Tutaj próbka twórczości Piotra Jaksy, czyli zdjęcia, które powstawały kilka miesięcy temu w Warszawie. Widzimy i lotnisko Okęcie, i kościół właśnie z pierwszego odcinka Dekalogu na Ursynowie, i trasę WZ, takie przykłady. A tutaj zobaczymy jeden z fragmentów filmowych, więc może też proszę o odpalenie, tak żeby można było zobaczyć, jak to w praktyce będzie wyglądało, że też ten fragment filmowy będzie towarzyszył tej konkretnej lokacji, a to też jest właśnie fragment z pierwszego odcinka Dekalogu, to jest właśnie kościół, o którym wspomniałam. No i to jest taka no właśnie kluczowa scena w pierwszej części. Może nie będę tutaj spoilować, bo może nie wszyscy Państwo jednak widzieli nasz serial, ale jest rzeczywiście bardzo mocna i może pozwolę, żeby dotrwała tutaj do końca. Fragmenty filmowe oczywiście pochodzą ze zbiorów Telewizji Polskiej. Co istotne, tutaj jeszcze o tym wcześniej nie wspomniałam, ale strona będzie oczywiście funkcjonować zarówno w polskiej, jak i angielskiej wersji językowej na chwilę obecną, a docelowo myślimy również przynajmniej jeszcze o francuskiej wersji, właśnie ze względu na to, że wśród francuskojęzycznych miłośników kina Kieślowskiego myślę, że możemy liczyć tutaj na zainteresowanie. No i teraz pokrótce o tych różnych rodzajach opisów miejsc, które trafią do tego projektu. Natalia Koryncka-Gruz przygotowała takie bardzo bliskie tekstowi scenariusza czytanie właśnie tych lokalizacji. Tutaj akurat nie do końca mamy korespondencję między tym fragmentem po lewej i po prawej stronie, ale zasadniczo pomysł jest taki, żeby opisywać te miejsca bardzo tak dokładnie, geograficznie i opowiadać o tym, co tam w filmie się dzieje. Natomiast w kolejnych etapach tutaj już profesor Jazdon stara się też wzbogacić to o jakieś konteksty z planu, z historii tego, co się działo właśnie na planie filmu, z różnych takich dodatkowych ciekawostek i smaczków. A tu, powiedzmy, nazwaliśmy to wymiarem metafizycznym, czyli Michał Klinger, teolog, stara się właśnie te walory metafizyczne dekalogu wydobyć i też te miejsca w taki sposób właśnie opowiedzieć, obudować i pozwolić tym użytkownikom naszego portalu, projektu, którzy gdzieś tam w tym miejscu staną i będą z tym pracować, no, na taką chwilę refleksji, mówiąc górnolotnie. A tutaj już właśnie nasze aktualne makiety, czyli ten etap, nad którym obecnie pracujemy. To jest ta wersja mapy, na razie bardzo, bardzo szkicowa. Tutaj z kolei konkretna lokalizacja, czyli wspominany już wcześniej kościół. Mogą Państwo zobaczyć, że tam jest miejsce na ten fragment filmowy, że jest też właśnie ta klikalna no, pineska, gdzie będzie można kliknąć i przejść do Google Maps i się spróbować dostać do tego miejsca z innego miejsca w Warszawie. No i właśnie opisy i scenariusz, tutaj też galeria ze zdjęciami Piotra Jaksy po lewej stronie. No i tutaj już na koniec nasz planowany termin startu strony mapadekalogu.pl. Mamy nadzieję, że do tego czasu rzeczywiście już uda nam się stworzyć ostateczną wersję, która będzie nas satysfakcjonować. Przy okazji chciałam też wspomnieć o innych projektach FINA związanych z postacią Krzysztofa Kieślowskiego. Mianowicie nasza koleżanka, która koordynuje projekty międzynarodowe, Maja Drabczyk, współpracuje z Europeaną i tam udało jej się stworzyć dzięki też zasobom Archiwum Twórczości Krzysztofa Kieślowskiego w Sokołowsku taką wspaniałą kolekcję ze zdjęciami reżysera, a przy okazji dzięki temu, że Piotr Jaksa, fotosista Trzech Kolorów, również udostępnił swoje zdjęcia, które tworzył na planie właśnie Trzech Kolorów Kieślowskiego.
Bo właśnie też ten ogromny zasób, prawie 1000 materiałów, właśnie zdjęć i innych, udało się też nam zdigitalizować i umieścić w tej europeanowej kolekcji. Przy okazji powstały też blogi, które korzystają z tych materiałów, autorstwa wspomnianego wcześniej Mikołaja Jazdona i Piotra Pawłuszewskiego. Cieszą się ogromnym zainteresowaniem i rzeczywiście widać, że jest bardzo duża liczba widzów i miłośników tego kina z zagranicy, którzy chętnie na tym pracują i mamy też nadzieję właśnie, że będą zainteresowani naszą mapą i przyjazdem do Warszawy, żeby te miejsca związane z dekalogiem odwiedzać.
Widać też tutaj w komentarzach, że znają dekalog, szanują i lubią i to nas przenosi do pierwszego slajdu, dlaczego i dla kogo to robimy. Ciągle są osoby, które pamiętają, znają, więc myślę, że to ma sens.
Tak, jeszcze może tak na koniec wspomnę, że chcemy też obejrzeć raz jeszcze wspólnie dekalog Kieślowskiego właśnie w grudniu w Finie na Wałbrzyskiej 3/5. Będzie to bardzo intensywne oglądanie, połączone też z rozmowami z wybitnymi gośćmi. Te rozmowy będą prowadzić profesor Tadeusz Lubelski i Mikołaj Jazdon, a nasze zaproszenie do udziału w rozmowach po projekcjach przyjęli m.in. Hanna Krall, Krzysztof Piesiewicz, Bogdan de Barbaro, Tadeusz Sobolewski, Jakub Majmurek, Krzysztof Zanussi, Daniel Olbrychski, Maja Komorowska, Olgierd Łukaszewicz i wielu, wielu innych znakomitych gości, postaci polskiego życia kulturalnego, więc bardzo serdecznie zachęcam do uczestnictwa w tych projekcjach. Będą się odbywały między 8 a 13 grudnia tego roku w FINA. Oczywiście, ponieważ projekt ciągle jeszcze trwa i pracujemy nad nim, gdyby mieli Państwo jakieś uwagi, komentarze, pytania, to serdecznie zapraszamy do kontaktu i bardzo dziękujemy za uwagę.